No, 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 no. Zabawa, turu, turu.
Ej, ty, zabawa, zostaw moich przyjaciół. Jak tak lubisz żelki, to łap.
Co? Haribo LOL Surprise?
Jeszcze to.
Wow, uszyłeś tę bluzę specjalnie dla mnie.
Tak, jeszcze jak.
<laughs> To jest jakieś spełnienie marzeń. Dostałam wielką pakę od misia randomowo spotkanego w sklepie. I jest tu nowość od LOL Surprise w kolaboracji z Haribo. Jest to mega pięknie zapakowane. Są też żelki, więc mega słodko. Zobaczcie, taka tuba. Nie pamiętam, kiedy ostatnio otwierałam taką tubę. Chyba z kilka lat temu. Jest też kula i wszędzie są żelki, więc najlepiej. Co tutaj jeszcze coś jest? Twoja łapka w górę, drogi widzu. Będzie mi mega miło, jak to zrobisz. A jeśli ktoś z was tęskni za LOL Surprise, to proszę napiszcie w komentarzu. Tęskniłem. Nie mam pojęcia, od czego zacząć, bo wszystko wygląda wspaniale, więc może zaczniemy grubo od największego prezentu, bo widzę, tutaj jest jeszcze jakiś list do mnie. Wow. I jak to wspaniale wygląda, no nie mogę. Urocze laleczki LOL Surprise, najbardziej kolorowe przekąski Haribo zjednoczyły swoje moce, to najsłodsze połączenie tego sezonu. Niech ta siła przyniesie wam wiele radości i zainspiruje do wyjątkowych rzeczy. Życzymy niesamowitej zabawy i jeszcze więcej słodkich chwil. Dziękuję bardzo. Wspaniale, bo nie chciałam tego popsuć. No dobrze, zobaczmy, co jest w tajemniczej walizce. Wow! Ej, tego serio się nie spodziewałam. Ej, misiowe niespodzianki, najlepiej. I kolejne misiowe niespodzianki. Trochę to ma formę kalendarza adwentowego. Jest naklejka. Wow. No dobra, zaczynajmy. Otwórzmy haribowy, lolowy kalendarz adwentowy. Numer 1. I te piękne opakowania. Ja tak uwielbiam motyw misia, że nie macie pojęcia. O nie, o nie. Nie, popłaczę się. Ona ma kolczyki misie. I trochę uwaliła się klejem, ale ciii. Niesamowite te kolczyki. Mam serio takie same, tylko różowe. I gdziekolwiek w nich nie jestem, to każdy mnie zaczepia, że fajne, więc polecam. Kolejna niespodzianka. I to jest tak cudowny plecak Harry. Nie, błagam, proszę, ja chcę taki plecak dla siebie. Wyobrażacie sobie chodzić z takim plecakiem do szkoły? Nie istnieje nic lepszego na tym świecie niż plecak w kształcie paczki Haribo, serio. O! <laughs> Ej, przysięgam, to są najlepsze lole, jakie otwierałam w życiu. Buteleczka Haribo.
Jestem tak pozytywnie zaskoczona. No błagam, czy wy to widzicie? Bo ja oszaleję zaraz ze szczęścia. I gacie, oczywiście gacie Haribo. Buciki, o Boże, co to będzie, nie? Czy one będą normalne? Pierwsza normalna rzecz w tym odcinku. I złota chusta. To, że Haribo połączyli siły z LOL Surprise, to jest ikoniczne, po prostu ikoniczne połączenie. Jeszcze jedna butelka, ile ta lalka pije, ale też jest motyw misia. Super. W każdym okienku jest mega dużo rzeczy, nie ma tak, że jedna. Tu mamy dwa outfity. Ej, to są kolejne buty, tylko teraz na takiej platformie. Kolejne okienko. Oh my god. Prześliczna kreacja. Trochę taki vibe hiszpański. Jakbym miała zaraz tańczyć flamenco. Jejku, no oczywiście, że nie mogło zabraknąć opaski misia. O, trzymajcie mnie. Torebka Haribo. Dlaczego nie ma takiej w rozmiarze dla mnie? Dlaczego? Tu już nic nie ma, ale nie ma co się przejmować, bo nie dość, że było tam tyle rzeczy, to to nie jest koniec w ogóle. Oj, <laughs> bo mamy kolejną warstwę wspaniałości do odkrywania. Jak to nie jest kalendarz adwentowy, to ja nie jestem Martyna Zabawa, nie? Kolejna lala. Ta za to taka egipska trochę. Jeszcze kolejna lala? Ile tych lalek w zestawie? Ej, 3. Nice. Moja ulubiona jest ta, bo ma wspaniałe rajstopy. Nie, dobra, ta ma kolczyki Haribo. Dlatego tyle outfitów, wszystko jasne. Te ich plecaki i dodatki to jest, no, przesada kompletna, nie? Dziękuję MGA za ten wspaniały prezent, bo dał mi tyle fanu i frajdy, że szok. Złote buciki ze skarpetkami. Kolejna <laughs> wspaniała butelka, naprawdę wspaniała. Wyobraźcie sobie mieć taki kubek i chodzić z nim z herbatką zimową albo kawką. No i hit sezonu, czyli kokardka. Ogólnie nie wiem, czy zauważyliście, ale wszędzie są kokardki, dosłownie. Bo no nie dziwię się, wyglądają pięknie, ale opanowały świat, nie? Kokardki opanowały świat. Mam jeszcze żelki robaki i słuchajcie, piszą, że mam się podzielić, więc jak chcesz ode mnie takie żelki, to zamów coś z mojego sklepu www.martynazabawa.pl, mam tam super zniżki, a do tego możesz zgarnąć żeleczki, tylko dopisz, proszę, komentarz do zamówienia Haribo. A mam trochę tych żelek do podzielenia się, także bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeoczyłam jeszcze jedno okienko. A mam tutaj dwie niespodzianki. Jedna z nich to kolejne uszy misia, a druga... No tak, to ma sens. A zobaczcie, ja je ubrałam bez niczego i myślałam, że to jest jej outfit. I te uszy też są dla innej w takim razie. Dobra, to zaraz wracamy. To są zdecydowanie moje ulubione laleczki LOL, jakie otwierałam. Bo kocham Haribo, kocham motyw misia i uważam, że są niesamowicie fajnie zrobione. I że jest to serio idealne połączenie. Te dziewczyny są ewidentnie gotowe do tego, żeby zostać najsłodszą ekipą w szkole albo przedstawicielkami handlowymi. Ale moi drodzy, to nie koniec słodkości. To był dopiero początek. Jest też kula Haribo Mini Sweets. Jeśli tam będzie coś takiego, albo coś takiego, to ja chyba zemdleję.
A wiecie, jak się zemdleje, to chyba dobrze jest uzupełnić cukier. No i wiecie, co robić, jeśli chcecie zgarnąć ode mnie taką słodką paczkę. W końcu. A, wspaniałości. Zacznijmy od laleczki, żeby wiedzieć, która jest Ej. Czy to jest ta arbuzowa? Ale ma ładny makijaż. Z tyłu to taka Miss Aga trochę. Okej, dobra. Oficjalnie to jest drugi najlepszy plecak, bo pierwszy... Chociaż nie wiem, dobra, mam dylemat w sumie. Wybierzcie najlepszy plecak w komentarzach. 1, 2 czy 3. Buteleczka z alfabetem Haribo. Co? To jest opaska na oczy? Cute. Ej, to nie jest żadna z tego opakowania. Ona chyba jest na piżama party. A nawet na pewno, bo ma słodkie kapciochy. A ja mam suche ręce. Ups. Patrzcie to. No i proszę, ubrała się dziewczynka. Wygląda fantastycznie. Perfect piżama party outfit z Haribo. Tak mi się podobają te kolorki. Jest taka funky. I ma fajny podest. O proszę. Będzie nam towarzyszyć w takim razie. Kiedy będziemy otwierać kapsułę? Vending machine. Nie wiem, co to znaczy vending, ale pewnie machine znaczy kapsuła właśnie. Czy tu będą te dwie panie? O nie, ta torebka. Nie, ta torebka. Boże, nie mogę, te dodatki w tym odcinku to jest coś, co rozwala mi łeb. Miami, Miami! Paweł był ostatnio w Miami. Teraz powiem wam, że tak mi ślinka cieknie, że nie wiem, czy dotrwam do tego, żeby wam wysłać te żelki. Jak myślę kwaśne, to od razu ślinka mi cieknie, nie? Nie wiem, jak wy, czy też tak macie. Okej, sprawdźmy tę maszynę. Ulala. Jeszcze inna? Rozumiem, że tutaj po prostu jest wiele różnych opcji. I serio to jest niespodzianka, co będzie w środku. Już się tak przyzwyczaiłam do tych dużych lalek, w których wiemy, co będzie w środku, że niespodzianka jest dla mnie niespodziewana. Co? Tu trzeba obrót ten. O Jezu, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Będę robić na totalnym freestylu. Czemu to ściągnąć? Okej, kalendarz adwentowy, część dalsza. Czad. Okej, i teraz wciskam i się otwiera szafka. <gasps> Mega czad. O Boże, ta sukienka wygląda jak kwaśny żelek. Dwójeczka. Pyk. Fajna maszyna. Mega butelka, jak zwykle w tym odcinku. Już przyzwyczailiśmy się do swagu, co nie? Trójeczka. O, podeścik. Czwóreczka. Jeju, jakie małe. Nerka. Czyli to będzie ta kwaśna. 5, piąteczka, guys. Kwaśne buty. Kwaśne, bo są takie brokatowe, wiecie? A kwaśność też jest brokatowa, tak się składa. Ten outfit mój ulubiony z tego odcinka. Szósteczka. No właśnie, jeszcze lala będzie przecież. A, drugi but, okej. Czyli to nie kopciuszkowa. Nadszedł ten moment.
Lalka time. Mini sweets. Jeny, jest tyle ich do zgarnięcia, ale czad. Dobra, którą chciałabym najbardziej? Tą. Nie wiem czemu, mam po prostu świetne okulary. I to, bo ma kolczyki misie i misiowy ten i jest miss misiowa. Ale to też jest ekstra. A ta ma super torebkę. Naprawdę nie wiem, lepiej chyba nie wiedzieć. <laughs> Chyba lepiej nie wiedzieć. Miss Pineapple! I ta z tymi wężami. Czajcie? Ja za to mam Pretty Peach, czyli śliczna brzoskwinka. A ziomal ma żabę torbę, nie? Moja to jest gwiazdeczka, czyli rzadka. A która jest ultra rare? Frogi jest ultra rare, Żabson. A wiecie, co mówią? Że żaby styl jest zbyt chory, więc dlatego jest taki rzadki, ciężko go trafić. Za to mamy Pretty Peach. <gasps> Serio jest pretty na maksa, ta kwaśna kokarda, te włosy. Cała wygląda jak pyszny żelek, nie mogę. A tu coś będzie dla mnie? Nie? Okej. Piękno w czystej postaci. Serio wygląda jak kwaśna żelka, ale przy tym jest taka słodka. A to moja cała ekipa i jestem z niej bardzo dumna. Wyglądają no wspaniale, po prostu najwspanialsza kolekcja LOL Surprise, jaka powstała ever. Moim zdaniem oczywiście. Piszcie, która spodobała wam się najbardziej i mam nadzieję, że miło się bawiliście ze mną na filmie. A jeśli macie ochotę jeszcze na trochę zabawy, to tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film i w ogóle mam na kanale kilkaset filmów, także enjoy!